Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj w Parku Skawińskim spotykam się z Rafałem, aby nagrać kolejny poradnik ekspercki. Dosyć często piszecie do mnie na maila czy na Facebooku z pytaniami o, dotyczącymi ubezpieczeń, dlatego kiedy Rafał zaproponował mi nagranie takiego właśnie wspólnego odcinka poradnika na temat branży, w której pracuję, to oczywiście z chęcią się zgodziłem. I dzisiaj przygotowaliśmy, właściwie Rafał dla Was przygotował pięć punktów, o których warto pamiętać i o których często możemy zapominać, kiedy kupujemy ubezpieczenie. I ubezpieczenie generalnie niektórzy traktują jako taki obowiązek, który no, chcą po prostu mieć jak najszybciej z głowy, ale właśnie Rafał uważa, jako ekspert, że warto spędzić przy tym temacie kilka minut dłużej i warto ubezpieczycielowi podczas zakupu ubezpieczenia zadać kilka bardzo ważnych pytań, które sprawią, że być może to ubezpieczenie wcale wiele droższe nie będzie, a sprawi, że przez najbliższy rok będziemy się czuć, będziecie się czuć o wiele bardziej komfortowo. I zanim przejdziemy do samych porad, porad i części merytorycznej, ustalmy coś. Skoro Rafał pracuje w branży, to reprezentuje też firmę, konkretnie to Wartę, i umówmy się teraz, że oczywiście pamiętamy o tym, że współpracujesz z Wartą i tam, gdzie to będzie niezbędne, konieczne i nie będzie się tego omi- dało ominąć, będziesz się odwoływał do tych rzeczy, które dzieją się u Ciebie na podwórku, ale postarajmy się, aby cały ten poradnik był maksymalnie uniwersalny, nazwijmy to neutralny, żeby dotyczył każdego, kto ogląda teraz ten poradnik. Umawiamy się?
Tak, oczywiście.
Dobrze, to zaczynamy.
Przede wszystkim dzień dobry wszystkim. Chciałem się przywitać. Od dwudziestu lat prowadzę agencję ubezpieczeniową i pewne doświadczenia też mam związane z ubezpieczeniami. Wiadomo, że nikt nie chce płacić za dużo, każdy chce oszczędzić maksymalnie i wydać jak najmniej. Natomiast uważam z tego dwudziestoletniego doświadczenia, że warto czasami dopłacić niewielką kwotę po to, żeby mieć coś dodatkowego, dodatkowe ubezpieczenie, które na pewno pomoże w sytuacjach ekstremalnych. Warto przez chwilę dowiedzieć się przynajmniej albo zastanowić nad tym, które z tych produktów naprawdę mogą nam się przydać. W tamtym roku na policję było zgłoszonych ponad czterysta, ponad czterysta tysięcy stłuczek i kolizji, czyli przynajmniej osiemset tysięcy osób brało w tym udział, biorąc pod uwagę, że to jest zderzenie dwóch samochodów.
Mhm.
Te samo, a czasem więcej.
A czasem więcej.
Te samochody też wymagały pomocy assistance, te osoby potrzebowały kierowcy czy ewentualnie pojazdu zastępczego. Także myślę, że warto to przemyśleć. Jednym z takich ubezpieczeń, które mógłbym naprawdę szczerze polecić, jest ubezpieczenie opon. Jest to ubezpieczenie, które zapewnia spokój w sytuacji po prostu przedziurawionej opony. Miałem taki przypadek kilka tygodni temu, gdzie mój klient, no dokładniej syn mojego klienta, zrobił prawo jazdy, wyjechał na weekend do Zakopanego i przedziurawił oponę. Nie wiedząc, gdzie jest klucz, nie wiedząc, gdzie jest koło zapasowe, zadzwonił do taty, do Krakowa i ojciec, czyli mój klient tak naprawdę, stąd pokierował, zadzwonił na assistance i pomógł synowi w Zakopanem. Uważam, że za naprawdę nieduży koszt, bo ubezpieczenie takie kosztuje około dziewięć złotych, czy tam dziesięć na rok, tak, na rok. Uważam, że warto takie coś sobie dołożyć do swojego podstawowego ubezpieczenia O C. Ubezpieczenie polega na świadczeniu usługi wymiany opony, ewentualnie zorganizowaniu pomocy na miejscu, czyli w sytuacji, kiedy e, przebijemy oponę, przyjeżdża pomoc drogowa, wymienia nam oponę, po prostu nie brudzimy rąk, nie musimy się angażować w wymianę opon. E, jak również w sytuacji, kiedy nie można tego zrobić na miejscu, Towarzystwo Ubezpieczeniowe organizuje pomoc, zabiera samochód do najbliższego warsztatu, tam jest opona zmieniana i samochód w dalszym ciągu może kontynuować podróż. Kolejnym ubezpieczeniem jest ubezpieczenie assistance. Do ubezpieczenia O C, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, opon i opon, warto zaopatrzyć się tak samo w ubezpieczenie assistance, które pomaga w sytuacjach awarii samochodu, ewentualnie stłuczki albo kradzieży. Usługi z tego tytułu są świadczone na terenie całej Europy. Też następny przykład z mojego podwórka to jest sytuacja, kiedy klient w ostatnie wakacje musiał ściągnąć samochód do Polski z Chorwacji. Wariant ubezpieczenia zapewnił mu tysiąc dwieście kilometrów przewiezienia samochodu na miejsce, a dodatkowo klient dostał samochód zastępczy w miejscu tam, gdzie był na wakacjach i mógł jakby kontynuować w dalszym ciągu swoje wakacje.
Tak się zastanawiam, bo jak mówimy o ubezpieczeniach, które się kupuje, to, to jest taka trójka O C, A C, Assistance. Czy rzeczywiście wielu klientów należy namawiać na to trzecie Assistance? Czy to nie jest takie w miarę oczywiste, że Assistance się też kupuje?
Na pewno trzeba zwrócić na to uwagę, jaki zakres jest w ubezpieczeniu. Natomiast to jest ubezpieczenie, które trzeba zawsze dokupić. To jest dodatkowy wariant ubezpieczenia. Są pewne podstawowe rzeczy w ubezpieczeniu O C nazywane jako assistance, natomiast jest to wariant zawsze podstawowy.
Warto o to zapytać.
Tak jest.
Jeśli chodzi o cenę, to rozumiem, że to bardzo mocno zależy od wariantu, bo tak jak powiedziałeś, tysiąc dwieście kilometrów za granicą Polski, tak?
Tak. Tak.
To jest jakiś tam wariant do dokupienia.
Większość osób, które kupują ubezpieczenie autokasko, mają w swoim zakresie ubezpieczenia szyb. Natomiast ja też również namawiam do tego, żeby dodatkowo doubezpieczyć sobie szyby, ze względu na to, że bardzo często się zdarza, jadąc autostradą i kamień spod koła samochodu poprzedzającego, nie wiem, wyskoczy, wypadnie, czy odbije się po prostu i rozbije nam szybę. I w ramach tego ubezpieczenia nie musimy korzystać z autokasko, nie tracimy zniżek. Szyba zostaje wymieniona w serwisie, w którym, z którym towarzystwo ubezpieczeniowe współpracuje. To jest koszt tam do czterech tysięcy złotych. I jakby nie angażujemy absolutnie ani swoich środków, ani nie tracimy zniżek, jeśli chodzi o ubezpieczenia. Przy zawieraniu ubezpieczenia również namawiam do tego, abyście Państwo zwrócili uwagę na dodatkowy wariant, który jest wariantem bezpłatnym. Posiada to około siedemdziesiąt procent rynku, to jest tak zwana B L S, czyli bezpośrednia likwidacja szkody. Jest to dodatkowe ubezpieczenie, czy dodatkowy wariant, produkt, który zapewniają towarzystwa ubezpieczeniowe po to, że w sytuacji, kiedy Państwo jesteście poszkodowani w kolizji drogowej, po prostu na skrzyżowaniu ktoś Państwa wjedzie, mając swoje ubezpieczenie O C, zgłaszacie szkodę sprawcy w swoim towarzystwie ubezpieczeniowym. Nie szukacie Państwo kontaktu do towarzystwa, w którym sprawca był ubezpieczony. Macie Państwo dużo lepsze zaangażowanie w tym zakładzie, w którym Państwo do tej pory jesteście ubezpieczeni. Jakby wszystko jest załatwiane bez Państwa ingerencji, bez Państwa mm, udziału. I tutaj muszę nawiązać do towarzystwa, w którym, z którym współpracuję, ponieważ jako chyba jedyne towarzystwo, towarzystwo to zapewnia usługę bezpośredniej likwidacji szkody dla wszystkich towarzystw ubezpieczeniowych, w których był, posz-, był sprawca.
Niezależnie od tego, czy sprawca był, czy, czy jego ubezpieczyciel, tak?
Należy do systemu B L S czy nie, jakby tak, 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 tak. Warta zapewnia jakby całość.
Bo standard jest taki, że jak ktoś wdrożył sobie ten system B L S, to jednak pozwala go uruchomić dopiero wtedy, kiedy ubezpieczyciel sprawcy również do B L S należy.
Tak, dokładnie tak.
Okej. Czyli u Was jest wyjątek, że nieważne, czy należy, czy nie należy, wy i tak to przyjmujecie.
Z każdego towarzystwa są likwidowane szkody i potem warta jakby zystępuje do...
Okej, jasne. Sorry, że się wtrącam, ale wolałem to jakby tak wyprostować.
Tak, oczywiście, doprecyzować.
<laughs> Jasne.
A jest jeszcze jedno ubezpieczenie, o którym też myślę warto.
Ale ja myślę, że, przepraszam cię, myślę, że warto tu podkreślić, bo to gdzieś tam się przewinęło na początku twojej wypowiedzi, bo pierwsze trzy punkty, o których powiedziałeś, wymagały dopłaty.
Tak, tak. Tak.
Tam dziewięć złotych, czy, czy może więcej, to jest mało istotne.
Różne kwoty.
Natomiast ten punkt, o którym powiedziałeś, to nie jest punkt płatny i to nie jest punkt, no, nad którym warto się zastanowić, czy go dokupić, czy nie. To jest ten punkt, który albo się ma, albo się nie ma, w zależności od wybranego towarzystwa ubezpieczeniowego, ale nawet jak się się ma, to warto wiedzieć, że taka opcja jest, bo zakładam, że nie każdy wie.
Tak.
Ja akurat kojarzę, bo kojarzę, ale myślę, że Właśnie taka, taka porada może się przydać. W każdym razie nikt tego nie musi kupować. To jest po prostu tutaj cenna jest sama wiedza.
Tak, to jest dokładnie usługa bezpłatna, tak. Jest jeszcze jedno ubezpieczenie, o którym myślę też warto wspomnieć. Jest to ubezpieczenie kosztów mm, związanych z kradzieżą samochodu. Oczywiście wiadomo, że osoby, które mają autokasko po e, kradzieży samochodu dostaną odszkodowania. Natomiast jest ubezpieczenie, które gwarantuje, że dostajemy dwa tysiące złotych na wszelkiego rodzaju dodatkowe koszty, typu taksówka, typu e, no przede wszystkim chyba taksówki, bo to jest jakby z tym związane i mając samochód musimy się jakoś poruszać po, po mieście, czy nie wiem, zrobić choćby nawet zakupy, odwieźć dzieci do szkoły czy do przedszkola i dostajemy pieniądze, żywą gotówkę na to, żeby te koszty pokryć.
Czyli A C w razie czego pokrywa koszt utraty samochodu.
Tak.
Natomiast aż do momentu odtworzenia tego samochodu miną te dwa tygodnie i założenie jest takie, że te dwa tysiące powinny wystarczyć na to, aby te koszty, które powstają w wyniku tego całego zamieszania, również zostaną pokryte.
Dodatkowe. Tak, tak.
Drogie to jest?
E, dziewiętnaście złotych.
Jeszcze dopytam o jedną rzecz odnośnie tych dwóch tysięcy, bo tak się zastanawiam, wy kontrolujecie w ogóle, na co klient wydaje te pieniądze?
Nie, nie kontrolujemy. Znaczy, zamysł tego,
No bo ktoś może, nie wiem, ukradną mu samochód, a on wyda tysiąc pięćset z tego na przyjęcie urodzinowe dla córki.
zamysł tego jest taki, że ma to, mają to być pieniądze po to, żeby ci pomóc. E, po prostu pomóc w normalnym życiu. Dziecko do szkoły, zakupy, dojazd do pracy i tak dalej.
Mhm.
Natomiast y, warta tego nie kontroluje. Czyli to są pieniądze, które możesz przeznaczyć na co chcesz. Tak naprawdę po kradzieży samochodu twój budżet naprawdę bardzo ucierpi, nie ze względu na kradzież nawet samą, tylko na te wszystkie dodatkowe opłaty. I zamysł tego ubezpieczenia był taki, że po to te pieniądze są jakby dodatkowo dokładane, ale nikt tego nie kontroluje.
Ja tak się zastanawiam, ile można wydać przez dwa tygodnie jeżdżąc po, nie wiem, po Warszawie.
W Warszawie nie wiem, natomiast mam przykład z mojego rynku, gdzie kolega, tak, gdzie kolega po prostu stracił samochód, po prostu ukradli mu, będąc w pracy.
A w sumie Kraków.
Wydał przez dwa tygodnie około półtorej tysiąca złotych na taksówki. Że jest to dość spory koszt.
Mhm. Właśnie, to jest koszt, którego nie czujemy, no bo mamy samochód, tak?
Tak.
Nie, nie mamy świadomości, ile nagle będziemy musieli wydać, jeśli go nagle zabraknie. No, ciekawe. Rozumiem, że prowadząc dwadzieścia lat agencję, mógłbyś teraz opowiadać jeszcze przez godzinę i tych punktów mogłoby się zrobić dwadzieścia pięć, a nie pięć.
Tak.
Ale umówiliśmy się, że będzie takie top pięć i proponuję zrobić takie szybkie podsumowanie.
Przede wszystkim zwrócić uwagę na bezpośrednią likwidację szkody. Czy towarzystwo, którym się ubezpieczamy, posiada taką, taką opcję?
Tym bardziej, że to jest bezpłatne.
Tak jest. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ubezpieczenie opon, które no, może się po prostu przydać zawsze. Ubezpieczenie assistance, które jakby zapewnia nam pomoc i samochód zastępczy w sytuacji awarii, w kradzieży albo stłuczki.
E, ubezpieczenie finansowe, które pozwala nam w sytuacji kradzieży, dostajemy po prostu gotówkę do ręki. E, i ubezpieczenie szyb, tak jest, które jakby zabezpiecza nasze szyby i nie angażując ani autokasko, ani nie tracimy przez to zniżek. W tamtym roku w Warcie zostało zgłoszonych dwadzieścia dwa tysiące przypadków, kiedy zostały rozbite szyby. Czyli co średnio co godzinę dwie i pół szyby zostaje rozbite. Myślę, że warto się nad tym zastanowić i warto mieć takie ubezpieczenie.
Fajnie, że masz takie statystyki, bo to bardziej przemawia do wyobraźni.
Tak na pewno.
Dobrze, Rafał, dziękuję za szybkie, ekspresowe i sprawne podsumowanie i, i w ogóle wyłożenie nam tych rzeczy. Myślę, że dla takich bardziej wytrawnych kierowców nie, nie było to może jakieś takie, powiedzmy, przełomowe, w sensie, że odkryliśmy w wszystkich pięciu punktach coś, czego oni nie wiedzieli, ale jeśli choćby części z naszych widzów, choćby część z tych punktów jawi się jako coś, o czym wcześniej by nie pomyśleli, tak? A następnym razem rzeczywiście zadadzą to pytanie, to myślę, że możemy uznać, że taki krótki, szybki poradnik będzie dokładnie tym, co właśnie dzisiaj powinno zostać nagrane i, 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 i być online i pomagać właściwie podejmować decyzje podczas ubezpieczenia samochodu.
Też tak właśnie myślę.
Dzięki za, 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 za pomoc i jeśli Wam przychodzą do głowy jakiekolwiek inne pytania, to myślę, że zajrzysz jeszcze pod filmem, będą komentarze i, i, i może na któreś z tych pytań znajdziesz chwilę, żeby odpowiedzieć.
Bardzo chętnie. Na pewno tak będzie.
Super. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!